Cześć! Jeszcze nigdy nie brałem się za takie recenzje, testy i w ogóle nie jestem przygotowany do tego. Mam taką czapko komin Rogelli. Przyszło do testu e, z jednej firmy. Mm, póki co wziąłem nożyczki, bo widzę na opakowaniu, że coś będę musiał uciąć, więc otwieram. Zobaczę, co to jest. E, koszt tego chyba pięćdziesiąt złotych, ale to później sprawdzimy, sprawdzę w e, zamówieniu, które do mnie dotarło, ile rzeczywiście to kosztuje i czy można to polecić na rower szosowy i czy ma to w miarę dobre zastosowanie na taką temperaturę, jak teraz jest. <clears throat> Dostałem z jednego sklepu. Póki co, no, wygląda jak wygląda. Haha, już chyba kojarzę, o co chodziło z tymi nożyczkami. Bach. Bach, tu jakoś ładnie pokazuje, żeby coś odciąć. To jest komin, to jest czapka. Materiał pewnie sto procent poliester, ale ten sportowy, ten e, na siłownię, ten przepuszczający powietrze. Tu jest jakaś taka regulacja. E, pewnie do tego, żeby to w ten sposób zrobić. Tak, i to wtedy nam będzie czapka. Będzie jako zastosowanie miało jako czapka. Dobra, no to próbuję. Pewnie trochę ciasno. Okej, ale komin spoko. To mi się może przydać. Okej, zasłaniam. Tu jest już od razu widzę, że takie coś na... O, rozmiar L. Jakaś imitacja polaru. Ale jak to z kaskiem mam niby mieć w zastosowaniu? No dobra, zrobił się taki worek. Aha, już wiem, o co chodzi. Dobra. I mam fajną czapkę z Rogelli. No dobra, tylko te sznurki. Ale widzę, że to się w miarę spoko naciąga. No i teraz kask na to. E, no jest. Mogę sobie tutaj zaciągnąć. Wiecie co? Już od razu mogę powiedzieć, że spoko. Że to będzie spoko rozwiązanie. Łatwo się to wkłada, ściąga. Kask jak kask, ale na zimę. No nie jest jakoś mega ciepłe póki co. Ale myślę, że przy takich temperaturach około jeden dwa stopnie Pewnie to zda egzamin. Rogelli czterdzieści dziewięć złotych. Jeszcze to dokładnie sprawdzę. Byłem nieprzekonany. A teraz mogę powiedzieć, że będzie coś z tego. Chociaż mnie trochę ten sznurek tu może denerwować, ale jeszcze raz. Komin. Komin. Też sobie można to w sumie jakoś tu zaciągnąć. Ja to, no i też można trochę za ciasno osłonić od wiatru. Tutaj. Ja to oczywiście, chociaż ja nie mam czapki bezpośrednio pod kask, więc chyba już mnie to przekonało. To jest też taki materiał, widzę, który będzie odbijał krople deszczu, chociaż no pewnie to też przemoknie, gdyby złapać porządnie jakąś ulewę. Ale wiecie co? Już mi się spodobało. Marka Rogelli, rozmiar L na tą moją głupią łepetynę. To już mogę powiedzieć, że na pewno zostaje, nie będę odsyłał, gdyż testy według mnie już się sprawdziły. Jak wyglądam? Ale fajna. Czy mi do twarzy? Zakładam. Tutaj ta regulacja. Gdzie to jest? Ok, no trochę tego nie czuję. Jest, złapało. W sensie nie czułem tej tutaj regulacji, żeby ten kask się dobrze trzymał, a to jest kask z mipsem. Jak zresztą wszystkie moje. Pokazywałem, co to jest mips. Tłumaczyłem w jednym tam z odcinków na Glovo. Dam odniesienie do niego tutaj. Dzięki za darmową czapkę. A cenę chyba czterdzieści dziewięć złotych wrzucę dokładnie tutaj Wam z pełnym opisem. Dzięki. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Oczywiście dajcie subskrypcje, one są bardzo potrzebne. Jestem Wam mega wdzięczny w ogóle za ponad te pięćset subskrybentów, co jest dużym osiągnięciem, gdyż mój kanał nie jest w ogóle promowany, nie kupuję żadnych botów. Idzie to naturalnie, więc jeszcze bardziej dzięki, dzięki, dzięki. Chylę czoła z nową czapką na rower szosowy, ale myślę, że też w ogóle będę w niej chodził. A, jeszcze jedna rzecz, przecież można w tym normalnie biegać, czy tam ewentualnie jakieś inne sporty zimowe uprawiać, więc to niekoniecznie tylko rower, bo myślę, że ktoś, kto biega, też może mieć to jako komin. Fajna czarna. Czy polecam? Sami możecie ocenić. Dzięki, bajo, do zobaczenia.